Do naszego przepisu potrzebujemy ugotowanego kartofla, rzodkiewkę, ogórek, seler, parę małych pomidorów, oliwki, ser parmezan, plasterki wędzonego łososia, parę ugotowanych krewetek, łyżeczkę kaparów, ser szwajcarski i serek kremowy. Kartofel, rzodkiewkę, ogórek, seler, pomidory kroimy w małe plasterki i następnie nakładamy na te plasterki oliwki, plasterki łososia, serek kremowy, ser szwajcarski, kapary, krewetki, ser parmezan w dowolnej kolejności. I tak kreujemy kanapeczki godne Oscara. Przyjemnego oglądania. Przepis przygotowany przez Kuchnię Świata z polskim akcentem. Smacznego!